I możesz teraz właśnie zobaczyć swoje własne poczucie winy jako projekcję. Pozwolić jej zaistnieć, zobaczyć jako obraz, w którym są te wszystkie nawyki myślowe, które mówią tak, tak to zawsze było, odkąd pamiętam, czułam się winna, winny. I zaobserwuj, że to są właśnie takie sploty wokół nadgarstków i kostek. Ograniczają ruchy, robią to w dobrym interesie, jednak to robią. I pozwól, by teraz pojawiła się nad tobą wielka, ogromna chmura. I ta chmura jest złożona z tej samej wody, co wszystkie komórki macierzyste twojego ciała. I ta chmura będzie nam towarzyszyć we wszystkich procesach epigenetycznych. To chmura bezwarunkowej, ciągłej obecności, która niczego nie chce zmieniać. Ona po prostu jest.